Moje ciało doskonale wie, jak dbać o moje dziecko. Moje dziecko rośnie zdrowo i rozwija się każdego dnia. Każdy dzień przybliża mnie do spełnienia marzenia o macierzyństwie. Każdego dnia czuję się silniejsza i pełna energii. Akceptuję i kocham swoje ciało w każdym etapie ciąży. Mam zaufanie do siebie i mojej ciąży. Moja ciąża przebiega spokojnie i naturalnie. Każdy dzień przybliża mnie do spotkania z moim ukochanym dzieckiem. Jestem pełna miłości, radości i wdzięczności za to doświadczenie. Każdy oddech, który biorę, jest darem dla mojego dziecka. Moje ciało i umysł współpracują, aby zapewnić zdrową ciążę. Moje serce promienieje miłością do mojego dziecka. Moje ciało doskonale dostosowuje się do zmian w ciąży. Jestem w pełni obecna i świadoma w tym magicznym czasie. Moje ciało jest mocne, zdrowe i pełne energii. Mam zaufanie do siły swojego ciała, które nosi nowe życie. Jestem otoczona wsparciem i miłością. Moje ciało wie, jak naturalnie dostosować się do potrzeb mojego dziecka. Moje dziecko czuje moją miłość i troskę. Czuję się spokojna, zrelaksowana i pełna wdzięczności.
Moje ciało jest miejscem pełnym miłości i bezpieczeństwa dla mojego dziecka. Moje dziecko jest bezpieczne, chronione i kochane. Moje ciało każdego dnia odżywia i wspiera moje dziecko. Mam zaufanie do swojej intuicji i instynktów. Czuję się silna, zdrowa i pełna radości. Moje ciało współpracuje ze mną w każdej chwili ciąży. Jestem spokojna i pewna siebie w swojej ciąży. Moje ciało doskonale reaguje na potrzeby mojego dziecka. Każdy ruch mojego dziecka przynosi mi radość i spokój. Jestem wdzięczna za każdy dzień spędzony z moim dzieckiem w ciąży. Czuję głęboką miłość i więź z moim dzieckiem. Moje ciało pracuje w harmonii, aby przynieść mi zdrową ciążę. Każda chwila ciąży jest cudem, który cenię. Jestem spokojna i gotowa na narodziny mojego dziecka. Moje dziecko czuje się kochane i chronione w moim łonie. Jestem pełna radości na myśl o przyszłych chwilach z moim dzieckiem. Moje ciało przygotowuje się na poród w naturalny i spokojny sposób. Moje ciało daje mojemu dziecku wszystko, co jest mu potrzebne do zdrowego rozwoju. Jestem silna, odważna i gotowa na wszystko, co przynosi ta ciąża.
Moje ciało daje mojemu dziecku wszystko, co jest mu potrzebne do zdrowego rozwoju. Jestem otoczona miłością i wsparciem w mojej ciąży. Moje dziecko przyjdzie na świat w otoczeniu miłości i spokoju.